Miałem obierać ziemniaki, ale wiecie, totalnie mi się nie chce. Przetestujemy tą yy, obieraczkę do Thermomixa. Bo tą, wiecie, ja to mam tą cebulę taka jakaś różowawa jest, nie? Czerwona, widzicie? I ona ma się tak zarumienić, zeszklić. I mi się wydaje, że z tą moją może być delikatny problem. Co wy myślicie? No wydaje mi się, że może, może się na złoto ona nie zeszklić, a patrzcie, coś mi tu kurde wywaliło. Ale to chyba z powodu, że to się zagotowało. Nie ma problemu, słuchajcie, pach, pach i wszystko ląduje z powrotem. No kupa, nie? Wiecie, o co chodzi. I tak to wygląda, powiem wam, no. Ten kolor jest taki, mnie to on wcale nie, nie, nie to, żeby mnie niepokoił, bo to jest spowodowane, słuchajcie, tym, o kurczę, ale mi się tutaj talerz. Witam wszystkich w kąciku kulinarnym <laughs> rozpoczętym. Robimy, słuchajcie, plan jest taki, plan jest ambitny jak, jak zwykle. Ma to wyjść, słuchajcie, krem, krem, jak to widać, z kalafiora. A co z tego wyjdzie? No to może być różnie. No najpierw musimy obrać ziemniaki. O cholera. Mogłem coś innego zrobić, kurde. O, pokażę wam. Przetestujemy nową rzecz, ale jak ją znajdziemy. Bo wiadomo, wszystko, słuchajcie, dostaje nóg. O, miałem obierać ziemniaki, ale wiecie, totalnie mi się nie chce. Przetestujemy tą yy, obieraczkę do Thermomixa. Słuchajcie, temat jest taki, wezmę was tutaj bliżej, żebyście widzieli, co jest pięć. No tutaj trochę szafka jest, ale nic nie zrobimy. Dobra, wkładamy. To się chyba tylko tak nakłada. Nie wiem, czy to jest... Chyba nie ma znaczenia w ogóle jak ten. Jak to ma być. No dobra. Wkładamy ziemniaki. Ale tutaj jeszcze trzeba by chyba, kurde, nalać wody, słuchajcie. Coś mi się wydaje. Na sto procent. No kurde. Matko jedyna, do jasnej. Nie wiem, wiecie co, czy też macie w tych szafkach, że otworzycie tą szafkę, chcecie coś wyciągnąć i z nich leci. No z nich po prostu leci. Ludzie. Wszystko się niekiedy, jak w kuchni robicie. O rany, ale to trzeba uważać, bo to jest plastikowe. Żeby to się nie podniosło.
Patrzcie, widzicie, metalowa jest chyba lepsza, bo widziałem metalowe, ale zakupiłem plastikową. Trzeba uważać, słuchajcie, bo patrzcie, co się dzieje. Ten plastik może się podnosić, więc trzeba szybko kartofli wrzucić. Nie wiem też, ile się kartofli wrzuca, no wiecie. Ja dosyć dużo dałem, ale się teraz, słuchajcie, patrzcie, się zastanawiam. Kartofli mam tyle. Tu mam jeszcze ten kalafior. Czy to w ogóle wszystko mi wlezie do tego? A ma być robione, słuchaj, w Termomixie. No dobra, lecimy. Chyba na czwóreczkę to damy. No coś tam się bełta. Zaraz zobaczymy, jaki efekt końcowy. No rzucają się. Rzucają, są agresywne, widzę. Damy na czwóreczkę. O, patrzcie, jakie agresywne, no. Chyba z jakiegoś dzikiego pola. Dałem na czwóreczkę, patrzcie, co się dzieje, ludzie, ludzie. Cholera, nie wiem, ile to minut. Słuchajcie, zerkniemy, zerkniemy. Zerkniemy na nie, bo wiecie, też nie chodzi nam o to, żeby je całe zetrzeć, nie? Chodzi o to, żeby coś z tych ziemniaków zostało. No patrzcie, one tam trochę są. Pokażę wam do kamery, tak delikatnie. Ale wiecie co, no mi to nie przeszkadza. To będą takie jak gdyby wiejskie. No na tych większych, no to patrzcie, to, no tak to wygląda. Ale mi się wydaje, że to jest, że to jest akceptowalne. No pewnie jakbym je dłużej puścił, albo ich tu mniej nawalił, powiem wam, bo patrzcie, te małe są elegancja. Nie wiem, no puszczę jeszcze tak na sekundę. Ale się rzucają, cały czas agresja jest, słuchajcie. Patrzcie, jak one się tutaj mieszają, bełtają, nie? Ulala, ale tu... Ulala, słuchajcie, patrzcie, co się dzieje. Ulala, agresywne są bardzo. Dobra, ja już, słuchajcie, to wyłączam.
Wow, a ono jakby się normalnie, patrzcie, zagotowało tam. Ludziska święte, no i co? Efekt jest, no patrzcie, no tutaj jest tak. Szczerze mówiąc powiem wam, no ja obieraczkę polecam zdecydowanie, bo ja nie lubię obierać ziemniaków, nie chce mi się po prostu z lenistwa i ją polecam, no bo no nie jest to diamentowo cudownie jakoś tam, wiecie o co chodzi. No ale nie ma też, nie ma też z grubsza jakiegoś dramatu, nie? Weźmiemy to, odcedzimy. Teraz cholera będę musiał to myć. Kurde. Ale pokażę wam, patrzcie jak to tu wygląda ten Thermomix po tym tym siekaniu. Nie wiem gdzie jest, o, pod spodem są, patrzcie, te, te, te wióry, czy tam jak to nazwać. Powiem wam, to nie jest jakoś zajechane. Zobaczymy, czy to się długo myje. Powiem wam, patrzcie, no to jest, kurde, coś dla mnie. No tutaj trochę tam brudne jest, delikatnie. A o, tutaj jest, patrzcie. Ale wziąłem normalnie pod wodę, tak to opłukałem szuruburu i się stegesowało. Zaraz jeszcze tutaj zrobię. Nie, no powiem wam, do mycia też jest elegancko. No tutaj mi trochę, trochę zaszło, ale jakimś widelcem wezmę, to wydłubię. Tu też, no takie moje... Coś tu jest takie miejsce, słuchajcie, że to się ładuje. Tu nie wiem czemu. To się w ogóle chyba rozpina coś, patrzcie. Tak, to się jakoś tutaj, słuchajcie, coś tu się wyciąga. Ludzie, patrzcie, jaki człowiek to taki. Ta technologia to... Jezu Maryja Święta. Nie chcę tego, wiecie, nie chcę siłowo do tego tematu podejść, bo ja bym to rach ciach, słuchajcie, i to by puściło. To jest tu, patrzcie, ja już temat zaraz ogarniam temat. Patrzcie, do mycia to się tak wyciąga i dlatego mi tutaj zachodziło. A teraz opłukam. Nie, no powiem, patrzcie, patrzcie teraz, no. Nie. Polecam tą przystawkę zdecydowanie z tego względu, że kurde, do mycia ona jest elegancka. Rach, ciach i to jest kurde pomyte, a nie, wiecie, szorujecie jakimiś gąbkami, ścierkami się męczycie. A tu jest kurde, no temat bardzo elegancki. Kurczę, ale fajnie. Dobra, wezmę to, przemyję.
Patrzcie, jak elegancko Termomix już jest wymyty, opłukany. No trochę mi zeszło, słuchajcie, bo ten... No w zlewie trochę gratów zostało z wczoraj, no jakby nie było komu umyć, wiadomo, nie? To tak jak w domu się robi, nie? Co ja was będę uczył, przecież wszystko wiecie. Dobra, wezmę was tu, przestawię. Teraz tak. No patrzcie, jak te kartofle wyglądają. No nie będę kolorował. No tutaj nie ma drama, nie ma jakiegoś dramatu. Patrzcie, to jeszcze schodzi. Chyba mogłem to jeszcze tak puścić, ale ja nie lubię, bo to zobaczcie. Patrzcie, ta skórka w ogóle sama odchodzi, elegancja. Mogłem to, słuchajcie, pazurem obrobić i, i by było elegancja. No dobra. Ale do tematu. Ziemniaki mamy pokroić. Ogólnie z przepisu pani Joli czy pani Ani tam biorę to. Żem obejrzał, ok. Dobra, tu już odpalamy. Patrzcie, patrzcie co tu jest. Lecimy z gazem, słuchajcie, tutaj olej. Zaraz wleci cebula. Cebula jest taka różowa, słuchajcie, bo miałem z tych, tych tam na aplikacji, wiecie, dla ludzi wystawione. No nikt nie chciał tego wziąć, nie wiem czemu, więc mówię, przepłukałem trochę, bo ona jest bardzo pikantna i mówię, pójdzie, nie? Wiecie o co chodzi, no. Trzeba, kurde, kombinować, nie można marnować. Wiecie o co chodzi. Dobra, ja wrzucam te kartofle od razu tam, do Termomixa, zaraz wam pokażę, żeby nie było. Jak chcecie, to sobie tutaj po kolei zapisujcie, co je, co jest pięć, wiadomo, nie? Ja to wiecie, ja to jestem już takim kucharzem, że no ja nie muszę, ja nie muszę, ale wiem, że wy na pewno musicie. No, ale jeszcze w ogóle oglądałem ten przepis pani Joli czy Oli, to jest na YouTubie, możecie sobie tam obejrzeć. Dosyć ciekawie tłumaczy, ale powiem wam, ja to tak, no, jak sam nie przetestuję, to jak gdyby nie wierzę tym ludziom, nie? Nie wiem, czy też tak macie, że jak samemu się, wiecie, nie sparzycie, nie zobaczycie, no to kurde, nie wiadomo. Nie wiem, czy tych kartofli nie za dużo, bo przejrzałem ten jej przepis, ale tak powiem wam, no niedokładnie, niedokładnie. Kalafiora jest za dużo, nie wiem. Chyba ziemniaków zostawię, słuchajcie, do drugiego dania, bo jest dosyć dużo. Ja mam właśnie w gotowaniu taką tendencję, że za dużo, za dużo, słuchajcie, czegoś dowalę za dużo, a później jest efekt taki, no, za dużo soli, za dużo pieprzu, no zdarza mi się to, zdarza mi się, nie mówię, że nie. Kurde, ja nie wiem, słuchajcie, patrzcie, czy te termomiksy w przyszłości nie trzeba by do nich napisać, że one powinny być troszeczkę większe, słuchajcie, jak ktoś lubi więcej zjeść, no to wydaje mnie się, że to powinno być więcej. Dobra, rzucamy te... Ulala.
Dobra, cebula już wrzucona. Pokażę wam, żeby nie było, bo tam później powiecie, że, że nie wrzucona. Zaraz ją tam zamieszamy. Ale nie, nie, dobrze chyba zrobiłem. Dobrze. Ludzie, wszystko leci. Słuchajcie, wszystko leci. To jest żywioł w tej kuchni. Tylko wiecie, teraz się tak zastanawiam, bo tą, wiecie, ja to mam tą cebulę, taka jakaś różowawa jest, nie? Czerwona, widzicie? I ona ma się tak zarumienić, zeszklić. I mi się wydaje, że z tą moją może być delikatny problem. Co wy myślicie? No wydaje mi się, że może, może się na złoto ona nie zeszklić, a nie wiem, może na żółto. Zobaczymy, mniejsza z tym. No kurde, ale naprawdę tego jest, słuchajcie, dosyć dużo. Wezmę te kalafiory teraz nawalę, przecież to zaraz całe będzie. Ludzie, ludzie. Naprawdę, nie wiem tylko, kurde, czy mam to zamieszać teraz przed gotowaniem, czy po. Wezmę to w ogóle, zblenduję chyba trochę, bo to i tak będzie... To i tak musi być ten, no jak on się nazywa. O, ta jakaś, patrzcie, czarna. Zwracajcie uwagę, bo takie to trzeba, trzeba odkładać. No wiadomo, ten, ten kalafior to nie jest jakiś tam, słuchajcie, pierwszej świeżości, nie? Więc trzeba tutaj, kurczę, trochę, trochę te czarne takie gniazda, jak to mówimy, zawinąć. Dobra, wezmę to, zamielę. Nie wiem, czy to jest dobrze, co ja teraz zrobię, ale nie mam innego pomysłu na to. A widziałem, taka starsza kobita też na tym, też na YouTubie robiła, słuchajcie. Straszny, powiem wam, burdel jest w tym zlewie, straszny. Nie ma chętnych. Dobra, zamielimy to. A ja mielę dlatego, wiecie o co chodzi? Bo wydaje mi się, że to siądzie, tak wiecie o co chodzi, patrzcie. Masz to, ma to siąść, a czy to siądzie? Zaraz zobaczymy. No tak to wygląda. Słuchajcie, to miało siąść, a czy to siadło? No tak powiedziałbym, no, no, no niespecjalnie to siadło. Ale no muszę te, te, muszę te kalafiory wszystkie wrzucić, co ja z nimi zrobię? Kartofle to wiecie, jeszcze dam do drugiego dania, kalafior co ja? To już trzeba po prostu, trzeba zużyć, to trochę, wiecie, trochę tam, nie przejmujcie się, delikatnie siłowo, albo Dorzucę już te ziemniaki, też nie ma co zostawiać. Tam jeszcze trzeba, słuchajcie, mleka nawalić. Dobra. Wszystko się udało wrzucić, więc elegancja. Gdzie jest zakrywka? Nie chcę się, kurczę, mieszać. Strasznie, powiem wam to. Strasznie to idzie, tak jakby... No sami widzicie. Ja tutaj powinienem takim czymś robić. O, pamiętajcie, róbcie tym, jak chcecie tam upychać, bo to ma takie ograniczenie, wiecie, i nie wepchniecie dalej. A jak tak robicie, jak ja robiłem wcześniej, to się może skończyć źle, bo wpieprzy się tam, wiecie, ten. No w ten nóż traficie i będzie nie, niefajnie się może wydarzyć. Strasznie to... Dobra, wiecie co, no jakoś to się tutaj upchało. Lepiej tu się chyba tego już, ja pierniczę, to wszystko wyłazi, słuchajcie. Nie wiem czemu, czemu tu produktów jest chyba po prostu... Po prostu jest za dużo. Wezmę ten kawałek, sobie zjem. Mm, elegancki. Powiem wam, jest dobrze. No dużo jest tego kalafioru, cholera. No ale co zrobię? Zupa ma być na bogato, będzie na bogato. Dobra, ta cebula już się... Wydaje mnie się, że w jakimś stopniu się zeszkliła. No, no zdecydowanie powinno być tego mniej. No ale co zrobimy? Nic nie zrobimy, jest jak jest. To jest, słuchajcie, porządna kuchnia, wyjdzie więcej, po prostu to się można zawsze podzielić, nie? Matko jedyna.
Dobra, słuchajcie, teraz trzeba dodać do tego wody i mleka. Nie wiem w jakiej kon-, no ale to kurde, no słabo to wygląda, słuchajcie, chyba. Chyba powinienem trochę tego odebrać. Bo to nie wiem, no naprawdę, czemu to jest tak? Czemu to jest takie? Nie chce się to zejść mi? O co tu chodzi? Nie wiem. Nie chcę to siąść, powiem wam. Chyba jest tego po prostu za dużo. O, trochę tam tego. Chyba trochę tam siadło. Coś mi się tak wydaje. Ludzie, mać. Znowu się syfu narobi. Dobra, mniejsza z tym, lejemy, słuchajcie, wodę. Tak lecę na oko, powinno być przepisowo, ale damy tu trochę mleka. No i no, wygląda to, powiem wam, lepiej. Trzeba teraz to... Uff. Może jak to zmię-, zmięk-, zmięknie. O, teraz lepiej mieli to. Uhu, uhu, termomix lata. Patrzcie, jak go rzuca. Ulala. Dobra, trzeba to, słuchajcie, zacząć chyba gotować, bo z tego to nic dobrego nie wyjdzie. Co my tu ustawimy? Temperaturę damy na... Uuu, termomix coś tutaj. Czas zrobimy, nie wiem, na siedem, osiem minut, słuchajcie, i damy na, no na sto stopni chyba, nie? Obrocik na jedyneczkę.
Na jedyneczkę obrocik, słuchajcie, i czekamy, no czekamy. Ja się biorę tutaj trochę ten syf muszę ogarnąć, wiadomo. A tu się kurde kręci, no coś się tam mało kręci. Ale może zacznie, nie? Patrzcie, jak się bałagan, bajzel mi się tu delikatnie zrobił. Muszę to opanować. Patrzcie, coś mi tu kurde wywaliło. Ale to chyba z powodu, że to się zagotowało. Nie ma problemu, słuchajcie, pach, pach i wszystko ląduje z powrotem. Ale zmniejszyłem temperaturę trochę. Dobra, kręcimy to. E, no to już tak powiem wam, patrzcie, przypomina zupę. Ulala. To przypomina zupę. Trzeba to skosztować tak delikatnie. Mm, powiem wam, jest dobrze. Patrzcie, co ja w ogóle wziąłem. Teraz do, dołożymy jeszcze świeżej tych, świeżego lubczyku. Ale będzie cudo. Ulala. No powiem wam, że chyba, chyba jakby ta Jolka czy Bożena obejrzała z YouTube'a, to ona by musiała ode mnie po prostu, no dziewczyna się troszeczkę, nie mówiąc skromnie, by musiała się, słuchajcie, ode mnie lekko poduczyć, no. No co ja będę jej mówił? Jak chcecie, to ja wam podlinkuję ją, jej przepis i mój. No to słuchajcie, no, no nie ma dziewczyna polotu, no nie ma. Ona jeszcze chyba nie jest na tym etapie po prostu gotowania, co ja. Oczywiście absolutnie, że nie żebym ja się tam, wiecie, żebym się z niej jakby naśmiewał. Absolutnie. Każdy, każdy gotuje i każdy orze jak może, nie? Wiadomo, o co chodzi. Słuchajcie, patrzcie, teraz zamierzę, zamielę to z tym. Uch. No słuchajcie, aż się sam boję tej zupy. Taka będzie pyszna. Niech tutaj te świeża bazylia się... Co ja mówię, jaka bazylia? Świeży lubczyk. Mm. Ja wam nie pokazywałem, słuchajcie, ja tu wrzuciłem dwie kostki rosołowe i trochę pieprzu, ale pieprzu to chyba dodam, bo ja zawsze lubię, lubię jak coś jest popieprzone ostro, słuchajcie. No tak mam już. Wiadomo, że zdarza mi się, słuchajcie, przepieprzyć, nie wiecie, jak to z tym pieprzeniem jest. Często się zdarza, że przepieprzycie. Patrzcie, aż Termomix zaczął tańcować. Ulala. Powiem wam, to już jest kuchnia chyba kuchnia fusion.
Dobra, ja już nie będę, słuchajcie, wyżerał tak za bardzo. No bo tej zupy nie, ten, nie zostanie nic, nie? No dawaj, dawaj coś, o, słuchajcie. Muszę zaczekać. O, dobra, poszło. Patrzcie, jak to wygląda. No powiem wam, no, no jest, wydaje mnie się, że, że jest dobrze. Zaraz zrobimy, zło-, zrobimy taką, wiecie, instagramową prezentację, mam nadzieję. Ulala, to jest taka konsystencja, patrzcie. Nie wiem, czy to widzicie, taka no, no kupa, nie? Wiecie, o co chodzi. No tak to wygląda, powiem wam, no. Ten kolor jest taki, mnie to on wcale nie, nie, nie to, żeby mnie niepokoił, bo to jest spowodowane, słuchajcie, tym, o kurczę, ale mi się tutaj talerz. Dobrze, że mam, słuchajcie, tu jakiś papier, no bo to takie, wiecie, o co chodzi, to ma być taka, no, luksusowa, luksusowa prezentacja, mówiąc jednym słowem. Patrzcie, patrzcie, taki listek wrzucacie, słuchajcie i patrzcie, co się dzieje. No nic dodać, nic ująć, słuchajcie, no ja to z takiego talerza porządnego to nie, to wiecie, to dla gości nalałem, bo ja to sobie, słuchajcie, do jakiejś miski wleję po prostu. O, ja se do takiego, wiecie, bo to, to, to mam te, to mam, słuchajcie, dla gości takie porządne, nie? Wiecie, o co chodzi. Też tak pewnie macie w chałupie, że dla gościa, no to wiadomo, że damy lepsze, nie? Kurde, patrzcie, ile, ile tej zupy zostało. Ulala. Będę żar ze dwa dni pewnie teraz. No dobra. Dajcie znaka w komentarzach, co myślicie o tym kąciku kulinarnym u mnie. Jeżeli chcecie, wiecie, muszę cały przepis wrzucić, no bo tutaj to tak po łebkach, nie, nie, nie pokazywałem, jak, jak dopieprzam, jak tam, jak dorzucam y, te kostki rosołowe, nie? Wiadomo, to pewnie trzeba by na bulionie i w ogóle i jakby, nie? No ale jest jak jest, musimy tak akceptować. Pozdrawiam, sekcja komentarzy jest wasza. Trzymajcie się, do następnego. No, jeżeli będziecie chcieli, żeby kącik dalej, wiecie, działał, nie? Bo ja nie wiem. Um, słuchajcie, jeszcze nie robiłem teściku, w ogóle teściku smaku. O, wezmę trochę tak z zielonym nabiorę. Powiem wam, aż się siebie boję. Mm. Aż się, słuchajcie, ciebie, siebie się boję. Co to będzie w tych moich następnych podbojach, jeżeli do nich dojdzie, kulinarnych. No bo jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Mm. Napisałem do tego w ogóle tego, wiecie, celebryty, nie? No bo ja to wiadomo, ja prosty człowiek. Do tego książula mówię, zaprosiłem go tutaj na ten kremik kalafiorowy.
Ale chłopak jest zalatany po tych kebabach. On jeszcze nie wie, co dobre. On musi, słuchajcie, dorosnąć do tego. Do tego smaku. Jak tego, śmiało zapraszam. Toaleta jest darmowa, jakby co. No i wszystko, nie? Wszystko mamy w temacie. No to do miłego, do, mine, do miłego. Liczę na was w komentarzach, nie? Pozdro, wariaty.